Przy okazji serwisu takiego wzmacniacza Toshiba Aurex S C M piętnaście ee, chciałbym Wam pokazać coś w temacie zniekształceń skrośnych końcówki mocy w klasie A B. Mamy tutaj ten wzmacniaczyk. A propos wzmacniacza, fajne, fajne urządzenie, trochę fabrycznie, można powiedzieć wadliwe, bo bardzo cieniutkie kable wyjściowe do głośników i te ścieżeczki zasilające też słabe. Można to poprawić. Przelutowałem to, wymieniłem kable głośnikowe na grubsze. Zablokowałem kondensatory filtrujące jakimiś dodatkowy, dodatkowymi kondensatorami. Można byłoby tu wprowadzić jeszcze kilka różnych innych udoskonaleń, co mierzyłem. No ale nie o tym chciałbym. Nie. Mamy wzmacniacz, który wyregulowałem zgodnie ze specyfikacją producenta. On ma zniekształcenia na poziomie <clears throat> on ma zniekształcenia na poziomie dwóch tysięcznych, dwie i pół tysięczne tysięcznej procenta T H D plus N. Co prawda filtruje czterysta herców i trzydzieści kiloherców górno i dolno przepustowo. Mamy, a tu mamy na wyjściu, znaczy co to jest, co to za oscylogramy są. Ta sinusoidka to jest nasze napięcie wyjściowe, to jest jeden kiloherc, cztery wolty, czyli około dwóch watów mocy. A to niebieskie to są zniekształcenia. Mimo że bardzo niewielki jest poziom, tak jak mówimy, to, to są tysięczne części procenta, to bardzo ładnie widać zniekształcenia skrośne. Jak to, jak to, jak to w ogóle widzimy? To jest sygnał wyjściowy, ten niebieski, z odfiltrowaną składową jednego kiloherca przez filtr pasmowo-zaporowy. Więc mamy, to jest sygnał wyjściowy z usuniętą składową jednego kiloherca. I pięknie widać zniekształcenia skrośne, które wynikają z przełączania się tych tranzystorów. Jeden z nich się wyłącza, drugi się włącza. Nieliniowość na początku wzmocnienia przy niskich prądach jest bardzo wysoka. Przeładowanie, przeładowanie ładunków w bazie. No, tutaj różne artefakty nam wchodzą. I teraz, co by było, gdybyśmy zaczęli zwiększać albo zmniejszać prąd spoczynkowy naszej końcówki mocy? To można regulować tutaj. Ten układ tego wzmacniacza jest bardzo prosty, względnie prosty, bo kompensacja termiczna jest na takiej diodzie czterozłączowej, żeby kompensować te cztery złącza końcówki mocy te, tych, tych wtórników tutaj, które są, ee, napędzają nam tą końcówkę mocy, znaczy no, obciążenie napędzają.
Tutaj mamy układ wzmacniacza napięciowego, który jest od razu, dobrze mówię? Tak, tu jest wzmacniacz napięciowy, który od razu obciążony źródłem prądowym i końcówką mocy. I mamy tutaj ten regulator prądu spoczynkowego. Nie podoba mi się trochę podłączenie, połączenie tego opornika tutaj, potencjometru tutaj, bo jak on się uszkodzi, to prąd popłynie nam w górę. Można byłoby, można byłoby to zrobić trochę inaczej, ale no nie uszkodził się, może się nie uszkodzi. Eee, więc mamy to taki no w sumie dosyć w sumie ciekawy wzmacniacz. Tak? To nie jest ani proste, są źródła prądowe, jest kaskadowe połączenie wzmacniaczy różnicowych. Taka konstrukcja bardzo przyzwoita. To japoński sznyt eee, te, te, tego wszystkiego. No ale wróćmy do tematu. Mamy tutaj te nasze zniekształcenia skrośne i mam, mogę regulować prąd, więc ja wkładam sobie mój stroik w regulator prądu i, i zobaczmy, co się stanie. No, kręcę, o, zwiększają się, więc najprawdopodobniej zmniejszam prąd. Eee, no to jadę w drugą stronę. Zmniejszają się, zmniejszają się, no i, i praktycznie rzecz biorąc spadły do zera, bardzo niewielkiej wartości, niewidoczne są. I zwiększając prąd pojawiają nam się inny rodzaj zniekształceń. Tak. Ja go zmniejszę z powrotem i z powrotem pojawiają się te zniekształcenia skrośne, o których mówiłem, i pojawia się inny rodzaj zniekształceń przy przekompensowaniu, przy nadmiernym zwiększeniu prądu spoczynkowego. No jak ustawię ten prąd na jakimś tam o takim poziomie, dajmy na to, że te, te zniekształcenia już są niewidoczne, a nie przejechałem za daleko, to nasza końcówka generuje jedną tysięczną procenta zniekształceń, czyli dwukrotnie ponad mniej niż było z prądem ustalonym wedle danych fabrycznych, tak? Wedle specyfikacji fabrycznej. Eee, to są T H D plus N, same T H D, same zniekształcenia T H D bez szumu to jest cztery dziesięciotysięczne, prawda? Zobaczmy w decybelach, ile to, to minus sto siedem decybeli. Bardzo nisko, naprawdę ten wzmacniacz jest bardzo liniowy teraz dla tych dwóch watów. Wróćmy do tych zniekształceń te, takich. To co? Dlaczego pojawiają się zniekształcenia przy, przekom, przy, przy nadmiernym zwiększeniu prądu spoczynkowego mocy? No wydawać by się mogło, że powinny niknąć i zniknąć całkiem, bo wchodzimy w klasę A, a pojawia nam się coś zgoła innego, pojawiają się znowu zniekształcenia większe. Mianowicie zaczynają w tym momencie prac-, zaczynają się nakładać charakterystyki aktywne dwóch tranzystorów. Tranzystor polaryzacji dodatniej ujemnej zaczynają coraz bardziej pracować wspólnie i w tymże momencie One oba pracują na obciążenie, ale któryś z nich się tak czy siak wyłączy w pewnym momencie, bo, no bo ta, taka jest zasada pracy tej końcówki. On się w, w którymś momencie wyłączy i nastąpi, jest, jest widoczne, widoczna zmiana obciążenia, jaką widzi stopień napięciowy. Bo, bo albo pracuje jeden tranzystor, albo oba pracują na obciążenie, albo pracuje drugi. A chcielibyśmy, żeby jak de facto jak najmniej pracowały oba, ale żeby ten, to przejście pomiędzy, to przejście pomiędzy wyłączeniem się i włączeniem było maksymalnie płynne. Znaczy maksymalnie płynne, maksymalnie łagodne, żeby, ale żeby ten, to nakładanie się ty, tych, tych charakterystyk te, tego czasu, kiedy one pracują wspólnie na obciążenie, było krótkie. No chyba że pojedziemy do klasy A i obydwa będą pracować z pełnym prądem i, i, i wtedy tych zniekształceń też nie będzie. No ale tak się nie da zrobić, bo to by się wszystko spaliło. No w każdym razie, yy, zminimalizowałem te zniekształcenia tutaj praktycznie do zera, prawda? I teraz producent zakładał, że spadek napięcia będzie trzy i sześć dziesiątych miliwolta na tym rezystorze dwie dziesiąte ohma, to jest około szesnastu miliamperów prądu przez tą końcówkę mocy. Na dwóch rezystorach to jest niecałe osiem miliwoltów, niecałe osiem miliwoltów napięcia. A jakie teraz mamy? No tak, właśnie to byśmy chcieli sprawdzić. Ja mam miernik włączony, podłączę go, mam nadzieję nie uszkodzę się ani tego wzmacniacza. Podłączę się, tu się podłączę. O. I zerknijmy na napięcie, na napięcie, jakie my tutaj mamy. No tak, to może nie na to napięcie, ale tu. Nie, coś to jest nie tak. osiem, a, no tu gdzie sygnał włączony, jakże to, no. Mierzę przy sygnale, no. Wyłączny. Teraz może będzie sensem, bo osiemdziesiąt miliwoltów to zacząłem się zastanawiać, dlaczego to się jeszcze nie dymi. No dobrze. piętnaście miliwoltów. Mamy około piętnastu miliwoltów. osiem miało być piętnaście, dwa razy większy prąd, czyli tak jak producent zalecał szesnaście miliamperów, tak około trzydzieści dwa miliampery prądu przez tę końcówkę mocy powoduje spadek zniekształceń dwuipółkrotny przy mocy dwóch watów. No warto przy wzmacniaczach eksperymentować z tym prądem spoczynkowym, żeby zobaczyć, jak zachowuje się dana konstrukcja przy zwiększaniu prądu spoczynkowego, czy jest ten sweet spot, ten, ta, ten dół zniekształceń, bo to zależy w dużej mierze od tego, jak jest skonstruowana, jak jest, jaka jest topologia, jak jest podłączony stopień wzmocnienia napięciowego do końcówki mocy, separowany, nieseparowany, no jak to jest skonstruowane. Różnie te wzmacniacze się zachowują. Tu taka była bardzo ładna, bardzo ładny, kanoniczny przykład tego, gdzie, był, gdzie to widać i dlatego chciałem pokazać, bo, bo, bo to przyjemnie było pokręcić sobie i, i uzyskać dwa razy mniejsze zniekształcenia kosztem no, dwa razy większych strat, ale no właśnie. I teraz trzeba, jeżeli byśmy chcieli takie rzeczy klientowi zostawić, to trzeba było, to trzeba na pewno sprawdzić i zastanowić się, czy nasza obudowa się nie przegrzewa, czy wzmacniacz pracuje stabilnie, czy nie odpływa nam ten prąd, czy on się stabilizuje dla tej wartości, nie, nie płynie w górę. Jeżeli dojdziemy do wniosku, że nie, a jesteśmy w stanie zaakceptować i nasz klient, że to troszeczkę cieplejsza jest ta obudowa, może nie będzie tak strasznie ciepła, myślę, że nie, no to warto zostawić, bo na pewno dla niskich poziomów mocy no te zniekształcenia, no, jak ich nie ma, to lepiej, żeby ich nie, nie było. No, pewnie nie są słyszalne, chociaż no, audiofilizm i też, i też te, te sprawy związane z, z wyczuwaniem zniekształceń, a zniekształcenia skrośne z racji tego, że są e, bardzo wysokiego rzędu harmonicznymi, widać jaka tam szpilka była tego, tego sygnału zakłócającego, który się pojawia w sygnale wyjściowym, no mogą być, mogą być wyczuwalne.